W tym filmie pojadę do stacji Opole Główne PKP, aby spędzić tam 50 godzin oraz złapać dużo rarytasów. Pojechałem tam Intercity Pobrzeże, a później Intercity Orzeszkowa. A ja zapraszam Was do oglądania.
A w tym filmie.
Odhamowywanie 361 i nówka sztuka Intercity Groter EP0920. Nowiutki, ma z tydzień. A tu stoi, zobaczcie, kolejny byczek. EP09004. Mechofer. Aha. Uciekł mi kibelek. Zaraz go może nagram. Rwałem tego kibla. Rusza Intercity Orzeszkowa, którą tutaj przyjechałem. A prowadzi ją świnka nie taka, tylko taka. A ona rusza w stronę Wrocławia. Prowadzona przez EP08007 James Bond. Tam mamy jakiegoś luzaka. Widzimy. I czekamy na pociąg międzynarodowy do Berlina. Jest to Intercity Wawel z husarzem na czele. I Wawel odjeżdża. A prowadzi go opoczniankowy husarz. Tak, to opocznianka. Tak, to jest opocznianka. 100% legit, 0% nie. 100% scam, 0% legit. A tu wjeżdża opoczniankowy Dart, tak. Dziękuję i pozdrawiam za RP1, a to jest Intercity Fredro, opoczniankowy Dart, tak, to jest opocznianka. Opocznianka wjeżdża, opocznianka. Połączą dwie opocznianki. Wjeżdża pociąg Regio do Wrocławia. Wjeżdża pociąg Intercity Artus, który jest opóźniony o jedyne 50 minut. EP09007.
Agent specjalny James Bond, Gagar, Stonka, Echelon Impuls, Gegar, Stonka, Raritata.
Przyjeżdża pociąg Intercity Matejko, który również jest troszkę opóźniony. EP0922.
Opocznianka!
Odjeżdża pociąg Intercity Artus do stacji Gdynia Główna.
A teraz idziemy do nocy.
Przyjeżdża pociąg Ekspres Intercity Panorama ze stacji Wrocław Główny do stacji Warszawa Wschodnia z dziewiątką na czele.
Wow.
Odjeżdża pociąg Bolko do Wrocławia Głównego. Dwie jednostki ED74. Jeżdża pociąg Intercity Szyndzielnia ze stacji Ustka do stacji Bielsko-Biała Główna. Kolejowe ABC Griffin! Odjeżdża Szyndzielnia do Bielska Białej. Wjeżdża pociąg Intercity Boznańska do Krakowa Głównego. EP0903 Opocznianka! Tak jak myślałem. A tutaj wjeżdża niezidentyfikowany pociąg, o którym oczywiście zapomniałem powiedzieć, no bo to w końcu ja.
EP07 10 1068. Odhamowywanie 361 ze składem Intercity Mehoffer. Opóźniony jedyne 40 minut, więc musi szybko odjeżdżać. EP07361. I trapez odjeżdża do Zielonej Góry. EP07 10 6 z Intercity Halny odjeżdża. Tak zwane try. City Groter do Przemyśla Głównego z epoką EP09020 na czele. Słuchajmy rozruchu dziewiątki. Tutaj mamy przyjazd Intercity Siemiradzki. EP09013. A tu stoi, zobaczcie, kolejny byczek. ET22 20 31. Czekamy na odjazd, a tam jeszcze zanim leci towar. Nieźle tu się dzieje. Więc on czeka, jak coś będzie odjeżdżał, dam wam znać. No i byczek odjeżdża. Rusza w kierunku zakładu cargo. Most nad Odrą przejeżdża pociąg Intercity Hetman do Zielonej, do Lublina. EP09004.
I mamy przelot składu towarowego. A na czele czerwony Vectron! Wjeżdża pociąg Intercity Ślązak do Poznania Głównego. EP09018. Przyjeżdża leciutko, bo o 30 minut opóźniona Intercity Śnieżka, a na czele składu Griffin 003. Przyjeżdża pociąg Intercity Nałkowska do stacji Wrocław Główny z Białegostoku. EP07332. Telewizory. A tam mamy gammę Cargonaut z beczkami. Jeżdża pociąg Mieszko Bis do stacji Łódź Kaliska z Gdyni Głównej. EP07 1045. Przyjeżdża ekspres Intercity Premium relacji Warszawa Wschodnia Jelenia Góra. ED 250. Dziobaczysko. Jeżdża o 15 minut opóźniony Intercity Chełmoński. No, dziękujemy. EP07 408. Zmienianie tablicy. A tu przyjeżdża pociąg międzynarodowy z Wiednia do Wrocławia.
A prowadzi go piękny Vectron, czeskie drachy.
Przyjeżdża pociąg Intercity Wyczółkowski do Szczecina z Lublina. Wyczółkowski rusza w kierunku Szczecina. EP07391.
Mechhofer ze stacji Zielona Góra do stacji Przemyśl Główny przez stację Lubliniec, Częstochowa Stradom, Kraków Główny, Rzeszów Główny wjedzie na tor 8 przy peronie czwartym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc.
Pociąg Intercity Mechhofer z rarytasem. Żółte czoło. EP07. Nie wiem ile, chyba 365. O kurczę, moje pierwsze jadące żółte czoło. Mechhofer. Odjeżdża Intercity Mechhofer do Zielonej Góry. RP1. Odjeżdża pociąg Regio ze stacji Zawadzkie. N57 Spot 2025. Ojej, jaki brzydki. Odjeżdża pociąg Intercity Hetman do Lublina Głównego i Hrubieszowa Miasto. Dzięki za RP1, tylko nie wiem, czy to do mnie. No ale w każdym razie dziękuję. EP09003. Ruszę do Lublina. Opocznianka. I sygnał S3. Z tego co kojarzę, a ja podążam peronem pierwszym, aby nagrać Intercity do Gdyni. Opóźnione 10 minut. I czekam na zapowiedź. Do końca peronu doszedłem. Jak widzicie, dużo ludzi. I czekamy teraz na pociąg Intercity Piast. Się na Piasta doczekałem. Na Intercity Piast jedzie Griffin EU 160 028.
I Piast, lekko opóźniony, rusza. EU 160 028. Tutaj stoją dwa połączone impulsy, które pojadą za niedługo do Wrocławia. Przyjeżdża pociąg, którego relację widzicie w dole, a prowadzi go E5004. I Hetman będzie ruszał do Zielonej Góry Głównej. EP09004 Opocznianka. Tutaj mamy manewrującego spota. Niestety graffiti N57 2044. Za pociąg Regio do Wrocławia ED74AC.
Pociąg
Jeżdża Regio do Gliwic N57 2025. Wjeżdża pociąg Intercity Piast i wymienia się z Regią do Wrocławia. A pociąg Intercity Piast prowadzi Griffin EU 160. Zaraz zobaczymy jaki. EU 160 037, opóźniony ledwo 10 minut, a jedzie do Krakowa. Odjeżdża szynobusik do Nysy. SA 134 009.
Aha. Uciekł mi kibelek. Zaraz go może nagram. Odjeżdża ciopąg Regio do Gliwice, do Gliwic. I ma sygnał do 40 km na godzinę. I oczywiście thank you for RP1. Aha. Okej. I tak dziękuję. Ja opóźniony o 5 minut pociąg Regio do stacji Racibórz ED72AC 106. Przyjeżdża pociąg Intercity Matejko do Szczecina Głównego.
Główny przez stację Brzeg odjedzie z toru ósmego przy peronie czwartym. Opóźniony pociąg Intercity Fredro do stacji Wrocław Główny odjedzie z toru ósmego.
EP09008. Rwałem tego kibla. EN57 1 1 11 60. Piękny. Chodzianka z orzeszkową EP09. I to opocznianka. Kibelek. A ja was żegnam z tego odcinka i polecam wpadać na następne. A tam w oddali Eurocity Wawel.